Witam kochani w nowym filmie. Jeżeli mnie nie kojarzycie, to ja jestem Ania i działam na Instagramie oraz YouTubie pod tą samą nazwą, opowiadając o książkach. Jeżeli mnie kojarzycie, to już bez zbędnego e, gadania. Dzisiaj będzie film o moich poleceniach na jesień, o książkach, które kojarzą mi się z jesienią, bądź książkami, które właśnie mi się kojarzą i z jesienią i Wam polecam, więc e, zebrałam w sumie ponad dwanaście pozycji, więc jest o czym opowiadać, więc bez zbędnego gadania zapraszam Was do dalszej części filmu. Książką jest książka Waltera Tevisa, czyli Gambit Królowej. I generalnie, krótko mówiąc, naszą główną bohaterką jest tutaj Beth Harmon, która w wieku ośmiu lat zostaje sierotą i trafia do domu dziecka, gdzie odkrywa swoje dwie pasje, czyli szachy oraz gra w szachy oraz środki odurzające, ponieważ e, będąc w domu dziecka, mm, szach, gry w szachy uczy ją woźny, który tam mieszka w tym domu dziecka i właśnie tak zaczyna się jej przygoda z szachami, natomiast e, środki odurzające są podawane w całym ośrodku, ośrodku dzieciom, aby w miarę zachować mm, spokój między nimi, aby móc nad nimi panować i uspokoić. Więc tak się zaczyna właśnie życie Beth Harmon. Później trafia ona do rodziny zastępczej, gdzie e, właśnie zdobywa wybitne osiągnięcia w dziedzinie gry w szachy oraz musi jednocześnie zmagać się ze swoim uzależnieniem od tabletek odurzających. Więc e, tak. I generalnie czytałam tą książkę jakoś ponad rok temu może, albo jeszcze wcześniej i wiem, że z tego jest serial zrobiony, też obejrzałam i generalnie bardzo Wam polecam tą książkę. Naprawdę film, a książka praktycznie jeden do jeden, tak dobrze zrobiony film. Wow, po prostu brak mi słów, naprawdę. Beth Harmon jest generalnie e, postacią, która jest cudowną i łapie za serce, naprawdę. A poza tym e, zapomniałam wspomnieć, ale generalnie akcja e, dzieje się w latach... Teraz nie, już nie pamiętam za bardzo, w których latach, ale... Mm, ale dzieje się ona w latach... E, kurczę, w każdym razie nie pamiętam. Aha. E, są to lata zimnej wojny w Ameryce i są to lata, kiedy właśnie kobiety są zdominowane przez mężczyzn. Między innymi w szachy nie grają kobiety, tylko sami mężczyźni, a Beth Harmon jest postacią, która łamie tak, zwa- tak zwane e, obyczaje oraz... Kolejną książką jest e, książka Delii Owens, czyli Gdzie śpiewają raki. I opowiada ona o Kii, dziewczynie zwanej też dziewczyną z bagien. I krążą o niej różne plotki w, w wiosce, gdzie ona mieszka, Na, nad mokradłami u wybrzeży Karoliny Północnej. I pewnego roku, mianowicie tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku, znajdują miejscowi zwłoki przystojnego, e, e, przystojnego Chesa Andr- Andrews, Andrewsa, tak, i e, wielu z nich, wielu mieszkańców podejrzewa właśnie Kiję o to morderstwo. Jednak Kija jest inna niż im się wydaje. Kija jest wrażliwą, młodą kobietą, która przeżyła bardzo ciężkie dzieciństwo. Mianowicie matka ją opuściła, później rodzeństwo i ojciec był wobec niej agresywny. Jednak mimo to Kija nie załamała się, mieszka na mokradłach i poznaje tam e, Tate'a, tak. Poznaje tam Tate'a, z którym się przyjaźni i generalnie książka opowiada o cierpieniu. O cierpieniu młodej osoby oraz o sprawiedliwości, o tym, jak przesądy ludzi mogą wpłynąć na to, jak odbieramy kogoś. I generalnie strasznie mi się podobała ta książka. Jedna, jest to jedna z lepszych książek, jakie przeczytałam w życiu. Ale jednocześnie była tak bardzo, tak bardzo cierpiałam, czytając tą książkę. Wiele emocji ona we mnie wzbudzała. Jak widać, tutaj mam bardzo dużo znaczników, o czym może yy, to świadczyć. Jest tam wiele również wartościowych cytatów. I z tego co wiem, niedawno wyszedł film. Ja na nim będę już niedługo, więc yy, bardzo się cieszę. I czemu mi się kojarzy akurat ta książka z jesienią? Mianowicie kojarzy mi się ona przez te bagna. Tak, myślę, że przez bagna, ponieważ one tak dają klimat jesieni. Poza tym cała książka tak, nie wiem, jakoś tak daje klimat jesieni i wydaje mi się, że na jesień ona będzie taka naprawdę odpowiednia, jednak zastrzegam, nie będzie ona książką na jedno posiedzenie, ponieważ to jest ciężka książka. To jest ciężka książka i przy niej trzeba, trzeba trochę czasu spędzić, namyślać się. Nie da się jej na jeden raz przeczytać, ale gwarantuję, że jest to świetna książka i naprawdę bardzo Wam ją polecam. Więc kolejną książką jest generalnie seria Harry'ego Pottera. Tak, więc to nie jest książka, tylko seria. Akurat tutaj mam drugi tom Komnaty Tajemnic i bardzo... Wydaje mi się, że nie muszę Wam nawet opowiadać, o czym ona jest. Każdy mniej więcej kojarzy. Więc bardzo Wam polecam Harry'ego Pottera na okres jesienno-zimowy, ponieważ po prostu klimat czarodziei i magicznego świata zdecydowanie odpowiednio wpisze się Wam w jesienną pogodę. Jakby totalnie Wam polecam i filmy, jak i książki właśnie na ten taki jesienny klimat, pod kocyk z herbatką. Przysięgam, dacie radę przeczytać tą książkę Maksymalnie dwa dni. Jakby totalnie seria, generalnie seria Harry'ego Pottera jest taka, że nie da się jej nie polubić i dosłownie przeczytacie ją przy pierwszej lepszej okazji. Kolejną książką jest książka Silvii Moreny Garcia i jest to Mexican Gothic. I generalnie opowiada ta książka o tym, że e, nasza główna bohaterka Noemi dostaje list od swojej kuzynki Kataliny z niepokojącą treścią, mianowicie kuzynka jej zaczyna mieć różne omamy i boi się, że w jej domu coś się dzieje. Akcja generalnie dzieje się w Meksyku, jednak Noemi wyrusza do swojej kuzynki. Ona pomieszkuje w jakby domu swojego męża, czyli w wysokim dworze na prowincji, na odludnej prowincji jakby Meksyku, więc to już nie jest takie centrum Meksyku, tylko taka bardziej mroczna część jego. I e, jakby Noemi podczas pobytu na wysokim dworze poznaje właśnie męża e, swojej kuzynki oraz pana domu, czyli ojca albo dziadka e, męża Kata- Kataliny, tak? I mm, dostrzega również właśnie nasza główna bohaterka, że coś w domu jest nie tak. Kuzynka próbuje jej przekazać, y, że coś się w nim kryje. Jednak ma różne dziwne omamy i Noemi bardzo się o nią martwi. Dlatego postanawia rozwiązać zagadkę, o co chodzi z tym domem i dlaczego y, jej kuzynka tak się boi. Więc tak jak z początku Katalina ma różne wizje, tak po czasie to Noemi dostrzega różne dziwne rzeczy oraz sama zaczyna być ofiarą różnych przywidzeń. I to jest dosyć specyficzna książka, bym powiedziała, dosyć tajemnicza, mroczna, generalnie bardzo mroczna. Kolejną książką jest książka wyjątkowej autorki, czyli Anety Jadowskiej. Jeżeli znacie autorkę, to wiecie, że ma ona dużo książek właśnie w takim klimacie jesiennym. Ja mam tylko póki co Cud Miód Malina oraz pierwszy tom Heksakologii o Dorze Wilk, ale jestem pewna, że dosłownie każda książka wpisze się tutaj w polecenia na jesień. I generalnie o czym jest książka? Książka jest takim, jakby to powiedzieć, zbiorem różnych opowiadań o rodzinie koźlaczek, czyli czarownic, które e, właśnie jakby stanowią taką rodzinę wielopokoleniową. I jest to naprawdę bardzo przyjemna książka, zdecydowanie Wam ją polecam na poprawę humoru, na wieczór z herbatą, poważnie. Tutaj jest tyle dobrego humoru i takiej dobrej, pozytywnej energii, że zdecydowanie czytając tą książkę zapomnicie o szkolnych problemach oraz nauce. I poza tym książki Anety Jadowskiej charakteryzują się tym, że mają super ilustracje, za co uwielbiam tą autorkę zdecydowanie, naprawdę. Jej styl pisania jest super, tutaj takie malinowe wklejki, ponieważ generalnie główną bohaterką tej książki jest Malina. Tak, i nawet mamy tutaj rodowód całej rodziny, to Wam już pokazuję.
Mm, tak. Mamy tutaj cały rodowód rodziny Koźlaczek oraz właśnie w tej książce jest, są opisane losy każdej z e, rodzinnego kręgu, więc bardzo Wam polecam tą książkę. Styl autorki jest po prostu cudowny, musicie przeczytać tą książkę, naprawdę. Bardzo Wam ją polecam z całego serca. Zmieniłam trochę kamerę, ale jakby do rzeczy. Mam nadzieję, że dalej dobrze widać na niej. Tak, chyba tak. Dalej mamy dwa kryminały. Jeden Kataryny Ward, a drugi Wojciecha Chmielarza, czyli akurat zagranicznej autorki oraz polskiego autora. Mianowicie Kataryny Ward to jest tutaj Ostatni dom na zapomnianej ulicy i jest to kryminał, w którym dzieje się morderstwo. Morderstwo małej dziewczynki. Zostaje ona porwana i nie można jej znaleźć. I jedyną osobą, która wpisuje się w kanon podejrzanych, jest staruszek mieszkający na odludziu. I przyznacie, że to już brzmi samo za siebie, że mógłby on być e, przestępcą, jednak zakończenie jest totalnie zwalające z nóg. I mi się podobała ta książka, aczkolwiek zakończenie moim zdaniem było zbyt nierealistyczne. Więc cóż, jeżeli lubicie takie trochę paranormalne kryminały, to bardzo Wam polecam tą książkę, ponieważ e, styl pisania sprawia, że naprawdę macie dreszcze. Dreszcze czytając tą książkę. Tak, i kolejny autor, e, mianowicie Wojciech Chmielarz. I generalnie tego autora moja mama mi poleciła i jest to Królowa Głodu. I opowiada to mm, o takim innym świecie, bym powiedziała, gdzie e, pewien człowiek przyjeżdżający z odleg- jakby z miasta próbuje znaleźć złoto, skarb, generalnie. I dzieją się tutaj naprawdę dziwne rzeczy. Generalnie jest to świat, w którym e, są różne potwory typu ślepodźwiedzie lub inne takie potwory. I jeżeli lubicie książki, w których e, są dosyć brutalne sceny, to cóż, polecam Wam tą książkę. Ja za bardzo, w sumie nie wiem za bardzo, jak miałabym Wam opisać tą książkę, bo jest to trudne do, do wyjaśnienia, ale jeżeli e, lubicie tego autora albo właśnie książki takie trochę e, dziwne, to bardzo Wam polecam. Kolejnymi dwiema książkami jest książka tutaj e, Portret Doriana Graya oraz Stowarzyszenie Umarłych Poetów. Chyba nie muszę opowiadać, o czym one są, ponieważ są to dosyć znane klasyki. Portret Doriana Graya bardzo mi się podobał, ma mroczny klimat, przez co właśnie zaliczam go do kategorii książek, które e, polecam na jesień. I e, generalnie Dorian Gray jest dosyć intrygującą postacią, więc bardzo Wam polecam tą książkę. I przechodząc do tej książki Stowarzyszenie Umarłych Poetów, to jest to książka N H Kleinbauma i opowiada ona o... Jakby ta książka generalnie ma taki vibe Dark, Dark Academy, coś takiego bym powiedziała, i głównie dlatego zaliczyłam tą książkę do, do takich poleconych na jesień. Plus książka opowiada o życiu przyjaciół w szkole, więc taki klimat szkolny również bardzo kojarzy mi się z jesienią, przez co Wam ją polecam na jesień. I to już są wszystkie książki, które Wam polecam na jesień. Jeśli któraś Wam się spodobała albo którąś czytaliście, to koniecznie dajcie znać w komentarzu. Ja dziękuję Wam za uwagę i widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!